Wiadomości z Małopolski.
Znamy już turystyczne skarby Małopolski. Nagrody wyróżniające najlepsze oferty i produkty turystyczne województwa wręczone zostały w sześciu kategoriach. Miejsce z klimatem, miejscowość lub gmina turystyczna, w gościnie, oferta kulinarna, sielskie klimaty, wypoczynek blisko natury, dzieje się, wyjątkowe wydarzenie turystyczne, unikatowa atrakcja turystyczna i najciekawszy szlak turystyczny.
Konkurs turystyczny Skarby Małopolski w liczbie mnogiej daje dowód na to, że to powinny być skarby w różnych kategoriach. A ponieważ Małopolska to wielkie bogactwo e, ogólnie turystyczne, ale na to bogactwo turystyczne składają się elementy i tras turystycznych, i wydarzeń e, szczególnych, i kulinariów. Także e, to wszystko trzeba e, pięknie podzielić e, i pokazać naszym gościom, którzy nas e, odwiedzają, że Małopolska składa się z cudownych miejsc i smaków, e, wydarzeń, które tworzą Małopolanie.
Możliwość promocji jest niewiarygodnie duża dla naszych właścicieli obiektów turystycznych, dla pomysłodawców różnych inicjatyw czy szlaków. I bardzo nam na tym zależy, dlatego że bez tej ciężkiej pracy, jaką branża turystyczna w Małopolsce wykonuje, nie mielibyśmy tak rekordowo dobrych wyników.
Nagrodę główną w wysokości stu tysięcy złotych na realizację zadań z zakresu rozwoju i promocji oferty turystycznej otrzymała Wola Kalinowska, laureat konkursu w kategorii Miejsce z klimatem, miejscowość lub gmina turystyczna.
Postaramy się to prze, przeznaczyć, żeby zachęcić turystów do, tutaj do przyjazdu, żeby w ogóle poznali e, to miejsce, bo nie wszyscy w ogóle o nim słyszeli.
Znając laureatów konkursu, Małopolanom i odwiedzającym województwo nie pozostaje nic innego jak tylko zwiedzać i doświadczać turystycznych skarbów Małopolski. To właśnie one są najlepszym dowodem na potencjał turystyczny drzemiący w naszym województwie.